Cześć, witajcie. Dzisiaj zajmiemy się tajemniczą przesyłką z Pixelboxa. Będzie to unboxing. Dlaczego zamówiłem znowu Pixelboxa? Ponieważ pojawiła się tam kolejny raz franczyza, którą bardzo lubię. Znowu jest to Obcy. Ostatnio przyszła taka oto figurka, parę innych gadżetów z właśnie pierwszej części z Nostromo. Ósmy pasażer Nostromo, Obcy. Ta koszulka już się przydała w Muzeum Obcego w Barcelonie. A dzisiaj kolejna przesyłka. Oczywiście nie tylko poświęcona filmowi Aliens albo Alien, zobaczymy, ale też będzie Deadpool i możliwe, że coś jeszcze. Już tak naprawdę nie pamiętam co. Także zabieramy się za unboxing. Dobra. Uuu, o dobra, od razu widzę i sięgam po Power Loadera właśnie z Aliens. To znowu chyba ta sama firma, co figurka z wcześniejszego Pixelboxa. Także spodziewam się, tak, troszeczkę taka przerysowana, ale model jak najbardziej zacny. Zaraz pokażę. Także to pojawiło się jakiś czas temu już te Pixelboxy, ale specjalnie nie patrzyłem na materiały inne, ponieważ sam chciałem się zaskoczyć i jest to no naprawdę Ripley w Power Loaderze, jest co podziwiać, bardzo fajna figurka. Widzę też Popa z Deadpoolem.
Tutaj akurat jest to Ladypool.
Akurat Deadpoola lubię, więc jak najbardziej. Zobaczmy, jaka przypinka tym razem. O, jest to Fallout, czyli też franczyza, która w sumie jest ciekawa dla mnie. I zobaczmy, z czego będzie koszulka. Nuka Cola, czyli koszulka z Fallouta. Jest bardzo dobrze. O, jeszcze pieniążek z Nuka World. To jest token. No, replika Nuka Kate tokena. Bardzo fajny zestaw. Wydaje mi się, że fajne trafienia. Jeszcze pokażę je na zdjęciach, także jestem zadowolony.